Patrz, jaki mam ładny plasterek. Poka plasterek. Wow, zaczipowana. Wow. Wow.
Hi, bestie.
Hi. Co za palec?
Palec grzebalec.
<laughs> Grzybalec czy grzebalec?
How you want?
Hej kochani, jesteśmy w galerii handlowej.
Ja też jestem.
Jesteście?
Czeszę.
Gustaw, jesteś?
Wow. Ma kaczkę na czapce.
Co?
I, no bo jakby kaczory wwiercają się w kaczki, niektóre kaczki nie przeżywają stosunku.
Jak żarówka.
Na dwa bolce.
Idziemy po lody ekipy, widzowie.
A gdzie jest twój tata? Przy teatrze? Idziemy po lody ekipy.
I czekamy na kosa.
Powiedz coś.
Witam. Witajcie widzowie w moim vlogu.
Wow.
Taki sobie naszyjnik kupiłam. Z taką bransoletką, z taką.
Czekaj, czekaj. Ładna, ładna.
Z taką <laughs> też sobie kupiłam dzisiaj.
Very cute.
A tą zrobiłam, bo jestem taka utalentowana.
Wow.
Taki pierścioneczek sobie kupiłam.
Very cute, bestie. Dobry bardzo zakup.
To jest Marcelina, to też jest Marcelina i spodnie są moje.
<laughs> A buty jakie masz, czyje?
Moje.
Poka.
Czerwone konwersy.
No. Wow.
I mam pasek też swój. Pozdro, maniury. I tu kolczyki też moje. A maseczkę ściągałam.
<laughs> Na głowie masz. A tam jest Gustaw i Marianna, ale ich nie widać.
Ale poczekaj, jeszcze nie skończyłam. Mam takie chrupki różowe.
Oj, przepraszam. Pokaż je bliżej. Ładne, ładne. A lakier czyj?
Lakier Marceliny.
Mhm.
Mam rzęsy z Hinola. Eyeliner z Eveline.
No.
Cień do brwi mam z paletki jebanego pedofila.
Kogo?
Pedofila.
Kogo?
Jamesa Charlesa. To jest też Marceliny w ogóle.
No właśnie.
Podkład mam z Maybelline, korektor mam z NAM, puder mam do dupy dzieci, bronzer mam z Wibo, róż AA, rozświetlacz mam z paletki Be Perfect, tusz do rzęs też mam z Eveline.
I miałam jeszcze konturówkę z Eveline i błyszczyk Start, ale już nie mam.
Bywa, bestii.
Bywa. Mogę śpiewać piosenkę pod
<laughs> Dawaj.
<laughs>
Czekaj, jeszcze musisz mnie nagrać. Ja też chcę powiedzieć, skąd co mam.
Dobra, paktofonika.
Kurwa. Mamy pierogi z tego sklepu, co tam jest, jaki tam jest sklep Euro...
Netto.
Netto, z Netto. Całkiem dobre, ale bez szału.
Okay. Dobra. Wszystko ma swoje priorytety, niestety. Wszystko ma swoje wady, zalety. Hierarchia wartości, obowiązki, przyjemności. Hip-hopowa podróż do przyszłości. I'm so cool like that. A i jeszcze nie skończyłam, kurwa, fitu.
No, gumka skąd?
To mam od Nikoli, mojej dziewczyny.
Wow.
To mam
Move.
z Shein. To jest...
Oh, not good.
I know, but it's cute. To mam z indyjskiego. To mam robione na zamówienie. A ten mam z Primarka chyba. And that's it. That's the
Wow, śpiewaj dalej.
Wszystko ma. <laughs> Mam znowu tak. Hip-hopowej społeczności fokus mógł już gościć.
I get.
Jedna jedyna sprawa godna wytrwałości. Niewiarygodnie szybki smok w świecie swych wartości. Powstałem z nicości, obrałem drogę ku wolności. Pierwszy priorytet, obrany serca bity, chociaż inne perspektywy rozmyte. To CDN, nie sen, wiem, że CDN.
CDA. CDA taka strona. Ale nagrasz mój film teraz?
Piracka. Tak, ale jeszcze...
Dobra, mi się wydaje, że skończyła się piosenka.
Nie! Jeszcze nie.
Tara, ja chcę film zrobić.
Wiem, że mam to we krwi jak tlen. Na pewno. Pełna satysfakcja to jedno.
Gówno.
Koniec jest rzeczą tylko pokrewną.
Masz...
Nie pękam, nie stękam.
A dadzą wam jakieś sztućce?
Nie sądzę.
No ja bym chciała.
No to se chci. Dobra, teraz fit Marceliny. Marsjaniny.
Jem pieroga, twoje bistro pierożki z pieczarkami. Są takie 4 na 10 bym powiedziała. Albo 5.
<laughs> Pokaż swój fit.
Mam taką torbę.
Skąd ją masz?
Dostałam na święta, ale jest z AliExpress w średnio. Ale zaraz wam zrobię what's in my bag, tylko skończę mój fit. Ten pierścionek z indyjskiego za 18 zł, trochę drogo.
Ja ten za 8,50, 90.
Ten kurwa z AliExpress, nie gadamy o nim. Ten dostałam od mamy. Jest z apartu.
Mhm.
Lakier mam mamy Marianny. <laughs> Chyba. Tu mam
I Love One Direction.
I Love One Direction.
Moja z Lumpa.
No tak, jest z lumpa. To mam z Vinted. Płaszcz mam z lumpa. To jest z lumpa. To jest z lumpa. Wstanę.
To jest też z Lumpa. To jest stopy mam z Biedronki. Mam buty takie. Z Bershki niestety, no, ale są z Hello Kitty.
Z Hello Kitty.
Mam tatuaże też ładne. Mam okulary z Vinted, ale ogólnie są z Sinsaya. Tak wyglądają. Mam spinki, nie wiem, z jakiegoś może, nie wiem, nie wiem, z jakiegoś sklepu. <laughs> Kolczyki mam od mojej mamy same święta, nie wiem skąd są, ale nie mogę ich zdjąć.
Serio?
Bo moje uszy są jakieś pojebane i jak ja zdejmuję kolczyki to i zakładam nowe, to mnie bolą.
No.
Mam maseczkę taką super z...
Nerki Marianny.
Tak, bo kupiłam marynarkę i dostałam za dobrą maseczkę, więc sobie wzięłam. Mam nowo pofarbowane włosy płukanką z Rossmanna.
Z Joanny.
Mam wybielone brwi.
Raz.
Mam rozjaśnione brwi rozjaśniaczem z Rossmanna, najtańszym na świecie, którym zawsze rozjaśniam. I tak mnie bolały, że myślałam, że umrę, ale są ładne teraz. Mam eyeliner od Tary, chyba Golden Rose.
Tak.
Mam eyeliner na oczach, na brwiach, na rzęsach, <laughs> biały z AA.
<laughs> Rzęsach. Na rzęsach.
Mam rozświetlacz z paletki mojej. <laughs> Mam Be Perfect.
Z Be Perfect. <laughs> Carnival 3.
Mam róż jeden, mam dwa róże. Jeden mam z Sephory, a drugi mam z takiego serduszka <laughs> z Makeup Revolution, no.
Makeup Revolution.
Widzę Marianę, tylko ja no, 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 no.
<laughs>
Miałam na ustach twoją kredkę i mój błyszczyk z Golden Rose, ale już nie mam.
Z Eveline.
A tak to coś jeszcze mam na twarzy i mam, kurwa, mam krem z filtrem i smarujcie się na mnie kremem z filtrem.
Ale bransoletkę jeszcze masz.
To jest z indyjskiego też. I mam, tutaj się podpaliłam.
Ładna.
W sensie, jak robiłam owsiankę, to dotknęłam piekarnika.
Podpaliła.
Kinda sad.
Podpalimy pokój celi siostry.
No, I hate her. A teraz mogłam zrobić what's in my...
<laughs> 5 sekund. Wiecie, zgadnijcie, za kogo Cela się przebrała. Macie trzy...
Napiszcie w komentarzach, kochani.
No. Ja wam mogę poddać podpowiedź.
Napiszemy na ekranie.
Tak, mogę wam dać podpowiedź. Czekam aż na mnie
Ja... Bacardi w klubie ze szklanki, który wam what's in my bag. Najpierw portfel. Taki Australia z nici. Kupiłam go w TK Maxie.
Australii. On ma 100 lat.
No, i tutaj chusteczki takie z Rossmanna. Taki Kamil, krem.
<laughs> Kamień krem.
Krem do rąk. Aparat mojej mamy. Ładowarka twoja, to nie będę wyciągać, bo mi się nie chce.
<laughs>
Błyszczyk taki, on tutaj ma takie jeszcze u góry, ale mi odpadło. Ale jest bardzo fajny, ale mi się skończył.
Mi też odpadło.
I się pomaluję nim, pokażę wam, jak wyglądam.
Kogoś prawie nie ma. I doniczkę do pizzy.
Nie wiem, 100 lat.
Tak wyglądam, dziękuję.
Pięknie.
Mam
Czekaj, przybliżę.
taki do rąk odkażacz zielony. Dostałam, już go tyle zużyłam? Dostałam go na święta.
I mi też da, odkażisz mi, ale to zaraz.
Taki do okularów, do czyszczenia.
A nie mi A, dobra.
Pokazuję, mam krem z filtrem. Jakby tu jest napisane Bielenda 40+, ale to jest tylko opakowanie. Tak naprawdę to jest krem z filtrem. Mam taką zapalniczkę fajną.
Od byłego chłopaka.
Przestań. Znaczy no tak, ale nie, nie.
Zjebanego. Zjebaka. Były chłopak.
Zjebaka. Robaka. Od księdza Robaka mam.
Od Jacka Soplicy.
Klucze, nie pokażę wam kluczy do domu, ale to są moje klucze do domu i pokażę tylko, że mam tak pomalowany lakierem, żeby rozróżnić, bo mam dwa.
Wyślijcie nam soplicę. Słuchajcie, jeżeli jesteście prawdziwymi fanami, to wyślijcie nam soplicę.
Mam <laughs> Poprosimy, ale smakową. Mam 20 groszy, bo you never know.
Smakowo.
O, mam najlepszy. The most exciting thing in my bag is for last, kochani. Pierwsze kamienie.
Last but not least.
Last but not least. To jest opal, możesz zrobić taki wow, taki zoom.
Przybliż. <laughs> Przybliż.
Przybliż. To jest ametyst. Pamiętajcie, że ametyst nie może być na słońcu. I ametyst jest na szczęście, na wszystko. Kwarc różowy na miłość, because I need to meet the love of my life every day.
W ogóle brzydki, brudny jest ten.
Kurwa, sama jesteś brudna.
Brudny jest ten stół.
No dobra, a myślałam, że moje kamienie. Dobra.
Nie, twoje kamienie są piękne.
Dziękuję. Tutaj mam unakit. Tak wygląda. To jest mój pierwszy kamień, jaki dostałam.
Bardzo ładne.
To jest taki, ten nie wiem, jak się nazywa. I nie. I taki, te dwa nie pamiętam, jak się nazywają, ale
To jest, a to nie jest tygrysie oko?
nie wiem właśnie, chyba nie.
Tak wygląda troszkę.
Ale nie wiem. I no to chyba wszystko. Mam jeszcze papierek od dziennika. Jakiś paragon. Mogę wam powiedzieć, za co mam paragony. Mam jeden paragon za <laughs> Marshmallow Lizak Hello Kitty.
Ja teraz chcę zrobić What's in my bag.
6,50 kosztował. Very...
7,50.
No 7,50, bardzo drogi, ale kupiłam. I mam jeszcze odzież używana 4 zł. 4 zł dałam za odzież używaną? Kiedy?
Ja chcę zrobić What's in my bag.
Dobra, poczekaj, muszę schować ten what's in my bag. Mam tu ładowarkę, mam jeszcze to gówienko od błyszczyku. Przestań, i mam pełno ziół, mi się wysypały z moich papierosów.
Patrzcie, jak ładnie. A chcę napalić ją.
Nie palę zioła, palę papierosy ziołowe.
<laughs> Ja też tak będę mówić.
Zabieram moje Christmas. No nie wiem, kurwa, trzy pizze zamówiliście, kurczaki i kurwa gówno z dupy jeszcze. A ja tylko pierogi i już się najadłam. Ale mam nadzieję, że ktoś mi da jednak pieczywo czosnkowe, bo to byłoby miłe.
Ja ci mogę dać.
I love you, bestie.
I love you too. Dobra.
Mhm.
Wypiłam to, ale to jest Oshi Vitamin Earl Grey Tea Cynk cytrynowy. Bardzo dobre, polecam. Portfel. Tomiego Hilfigera kupiłam go w Rossie.
Kurwa, ale... W Rossmannie?
W Rossie.
Co jest Ross?
Jak byłam w Stanach Zjednoczonych.
O, jak byłam w Stanach.
<laughs> To jest Ilford, taka kamera.
Kamera.
<laughs> Tu mamy owolowo.
<laughs> O, jest tam jeszcze owolowo?
Jest, bardzo dobre. Proszę.
Dziękuję.
Mamy w indyjskim kupiłam kadzidełka White Sage.
Uuu, Kosa zdjął maseczkę w tym.
White Sage.
Very not good.
Wiem, że jest nie...
Nieekologicznie nie powinno się białej szałwi palić, więc nie palcie, proszę.
No nie palcie, ale
Palcie z innych ziół, możecie sobie zrobić kadzidła.
Palcie zioło, nie szałwie.
Bardziej ekologiczne niż szałwia.
Ładnie pachnie.
Mogę zobaczyć też?
To jest naturalne.
Mhm.
<laughs>
Uuu. Lepiej niż zioło.
Bardzo fajnie. I kupiłam w sklepie Lokach.
Indyjski.
Indyjski. Mamy taką kosmetyczkę.
Portmonetkę.
Kosmetyczkę. Mamy w niej taki błyszczyk, taki klej do rzęs, taką maskarę, taką drugą maskarę, konturówkę, patyczek do IQOSa i troszeczkę takich wsuweczek z Rossmanna.
<laughs> Super.
Oj, fucking.
Pomachałam im. I idzie chyba Nina do nas. I love Nina, reszta tam stoi, jebać ich.
Ja powiem wam, że moje ulubione słowo nowe to fucking.
Nie no, we love them.
To jest żel antybakteryjny.
To jakie?
Fucking. Tu mamy okulary Marceliny.
Moje? O!
Takie.
Moje nowe okulary, kochani, patrzcie. Very pretty. Takie same jak poprzednie.
Hej, Nina!
Hi! Nina do nas przyszła.
Czekaj.
Nagrywamy What's in my bag.
No, what's in my bag?
Siadaj sobie, kochana. Trzy pierogi albo owolowo.
Mamy legitymację szkolną. No, legitymację.
Przecież cię nagrywam, wypadł ci bilet.
O kurwa.
Śmiecisz.
Przepraszam. Taki śmietnik.
No, nagrywamy What's in my bag.
Bluzę. Fuck!
Przyszli ludzie.
What's in my bag? O nie, wy nie chcecie wiedzieć what's in my bag.
Kosa. Hej.
Hej Kosa, mamy
Nina, przesunęłabyś się trochę tam i Cele, przesunęłabyś się albo przyjęłabyś się tu, proszę.
bluzę Playboy. Mamy perfumy.
Nie chcę
Mogę się, ale to masz brudne.
Siadaj. Mamy perfumy, które zabrałam mojej dziewczynie.
Dawaj szybko, bo mnie boli już ręka.
Nie wiem, jakiś ranowy. Taki krem do rąk.
On jest taki fajny. No. Ujej.
Bestii.
Nagrywam, nagrywam, no.
No i chyba to tyle, widzowie.
Tylko tyle masz w torbie?
No i mam tą.
Jemy, misiaki moje, chcecie?
Dobra, co jest czyje?
A mam torebkę z Harrym Stylesem.
Ale czemu taka mała ta pizza? To jest
Dobra.
Pokaż jeszcze raz, pokaż jeszcze raz.
stary, to jest stary.
Nara!
Super, treat people with kindness.
I ty prowadzisz.
Daj! Już jest git.
Macie chusteczkę?
Tak, miałam, zaraz ci dam, tylko muszę <laughs> nagrać, bo jestem vlogerką.
Hejka kochani, hejka widzowie. Obserwujcie mnie na TikToku i na Instagramie. Opętanie.
Klikajcie w dzwoneczek, pamiętajcie o tym.
No.
Subskrybujcie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę.
Jestem śpiąca.
Uwaga, tutaj wyświetli się wam szary przycisk, nie, czerwony przycisk, sprawdź na moim
Siemaneczko, ziomeczki. Czerwony przycisk na moim paluchu.
To co ty oglądasz na YouTubie?
paluchu, sprawdźcie, żeby był szary.
Kapitan.